Dzień dobry serdecznie. Wczoraj zakończyła się seria bez straconych goli i wczoraj zakończyła się taka nasza mini seria pod tytułem Nie przegrywamy meczów. No bo niestety wczoraj w wstydliwy sposób przegraliśmy mecz z Realem Betis, tracąc głupio punkty i tracąc na dodatek pozycję lidera La Ligi. A więc nie przedłużając, zaczynamy nowy odcinek po tym meczu. Pamiętajcie o hat-tricku mojego kanału, sub, like, dzwoneczek i przede wszystkim komentarz pod filmem. I także pamiętajcie, żeby obserwować mojego TikToka, ponieważ tam też są bardzo ciekawe i dobre informacje na temat Realu Madryt. A więc nie przedłużając, zaczynamy ten odcinek. Moi drodzy, a więc jeszcze raz na spokojnie przypomnijmy sobie skład Realu Madryt, który wczoraj zagrał i przegrał ten mecz. A więc w bramce Courtois, w obronie Vasquez, Rudiger, Alaba, Mendy, w pomocy Brahim Diaz, Tchouaméni, Modric i atak stanowili Vinicius Junior, Rodrigo i Mbappé. A z ławki rezerwowej weszli i zagrali w tym meczu Güler, Camavinga, Endrick i Fran Garcia. A teraz przejdźmy do mojej opinii po tym spotkaniu. A więc ten mecz nie mógł się lepiej dla nas zacząć. Pierwsza akcja królewskich, 10. minuta meczu, Kylian Mbappé zalicza asystę drugiego stopnia, zagrywa na wolne pole do Mendiego. Mendy zalicza piękną asystę, a bramkę dla królewskich zdobył Brahim Diaz. Lepszego początku nie można było sobie wyobrazić. I po tej bramce na 0-1 mieliśmy kontrolę nad przeciwnikiem. Widać było, że Real Madryt lepiej wszedł mecz niż Real Betis, ale niestety ta kontrola trwała zaledwie 20, może 5-30 minut, ponieważ później nastąpiła zmiana przewagi w tym meczu. Już Real Madryt przestał grać w piłkę, a Real Betis każdą akcją niestety się budził w tym meczu. No i niestety kilka razy w tej pierwszej połowie Betis był bardzo blisko zdobycia bramki na 1-1 i niestety to się wydarzyło się w minucie 34, ponieważ Real Betis dostał rzut rożny, Isco w kapitalny sposób dośrodkował piłkę w pole karne, a bramkę dla Betisu zdobył Johnny Cardoso po naprawdę bardzo głupim i prostym błędzie ustawieniu się piłkarzy Realu Madryt, którzy w ogóle przy tym stałym fragmencie gry nie kryli zawodnika, który zdobył bramkę. To było po prostu fatalne ustawienie przy tym kryciu. Ja do dzisiaj nie rozumiem, jak można w taki głupi sposób doprowadzić do takiego krycia, żeby zawodnik tak bardzo łatwo strzelił bramkę na 1-1. Ale no niestety można też powiedzieć, że w tej pierwszej połowie mieliśmy dużo szczęścia, ponieważ Real Betis naprawdę stwarzał w tym meczu bardzo groźne sytuacje, jeżeli chodzi o rzuty rożne. I na całe szczęście w doliczonym czasie gry nie straciliśmy bramki na 2-1, ponieważ na całe szczęście Courtois wyciągnął piłkę jeszcze od rikoszetu i do przerwy było 1-1. W drugiej połowie jakby piłkarzom Realu Madryt odcięło prąd. To tak samo jak wczoraj na stadionie Betisu brakowało światła, bo momentami to światło migało i gasło. To w przypadku piłkarzy Realu Madryt wczoraj, tej drugiej połowie, piłkarzom Los Blancos zabrakło światła. I niestety dali się zdominować, bo już w okolicach 52 trzeciej minuty Betis przeprowadził groźną akcję. Niestety Rudiger sfaulował zawodnika w polu karnym, no i sędzia główny podyktował rzut karny dla Betisu, a Rudiger dostał żółtą kartkę. No i 54. minuta gry, rzut karny. Thibaut Courtois niestety nie miał szans tego obronić, a bramkę na 2-1 dla gospodarzy zdobył były piłkarz Realu Madryt Isco, który po prostu wczoraj był najlepszym piłkarzem Betisu w tym meczu. No i po tej bramce Real Madryt w ogóle przestał grać piłkę, nie miał żadnego pomysłu na odrobienie strat, gubił te piłki w głupi sposób, przegrywał pojedynki z obrońcami. Po prostu Real Madryt w tej drugiej połowie grał w bardzo wstydliwy sposób. Ja nie wiem, czy zabrakło im pomysłu na ten mecz, żeby poszukać bramki na 2-2, czy może już myślami byli przed meczem z Atletico Madryt, ale najgorsze jest to, że w ogóle w tym meczu, w tej drugiej połowie nie widziałem jakiegoś chęci, nie widziałem jakiegoś takiego piłkarza, który by podciągnąłby zespół do przodu, tylko widziałem zgranie 11 gości ubranych w pomarańczowe koszulki, Którzy nie mieli odwagi nadrobić tej straty i zagrali jak zagrali, a zagrali wczoraj frajerski, obciachowy sposób. I niestety to spotkanie przegraliśmy zasłużenie. Zasłużenie Real Betis wygrał ten mecz, ponieważ był zespołem o 3 klasy lepszym niż Real Madryt. A nie dość, że ten mecz przegraliśmy, to jeszcze myśmy stracili punkty i straciliśmy pozycję lidera La Liga. Co gorsze, 5 ostatnich meczów królewskich to 3 remisy, jedna porażka i tylko jedno zwycięstwo nad Gironą. Panie Carlo, co jest? Co się dzieje? Znowu jakiś kryzys formy mamy? Panie Carlo, to wczoraj, co myśmy oglądali, to nie był Real Madryt. I to nie był futbol, który Real Madryt chce tak grać. Wczoraj graliśmy po prostu antyfutbol i taką drogą, jak tak dalej królewscy będą grać jak wczoraj, to nic nie osiągniemy. I tak prezentują się statystyki z tego meczu. Szkoda nawet mówić, bo to naprawdę wstyd nawet patrzeć na tą statystykę, jak to po meczu wyglądało. To jest po prostu dramat. Mniejsze XG, mało strzałów myśmy w tym meczu oddali, bo tylko aż 9. To jest po prostu porażka, porażka i jedna wielka wtopa. Jedna wielka wtopa królewskich, która po prostu no wydarzyła się wczoraj w głupi sposób, ale to, co jest najważniejsze, to, że ten mecz przegrywamy zasłużenie, nawet nie patrząc na te chore statystyki z tego meczu. I tak prezentuje się tabela La Liga po 26. kolejce i wygląda w taki sposób. Mamy 54 punkty, ale jesteśmy na trzecim miejscu w tabeli, bo liderem jest Atletico Madryt, które wczoraj wygrało mecz u siebie z Athletic Club i ma tych punktów 56. Jest liderem La Liga, ale trzeba sobie przypomnieć, że Barcelona gra dzisiaj mecz z Realem Sociedad. I jeżeli niestety Barca wygra ten mecz, to wróci na pozycję lidera La Ligi i niestety będzie miała przewagi nad nami 3 punkty. No i to jest po prostu dramat, że jesteśmy na tym trzecim miejscu w tabeli, ale najważniejsze jest to, że jeszcze rywale nam nie odskoczyli, ale Najważniejsze jest teraz, żeby szybko wrócić na dobre tory, żeby wrócić w jakiś sposób na tą pozycję lidera La Ligi. Za nami jest Athletic Club, Villarreal i Betis, który wczoraj wygrał z nami ten mecz i zajmuje szóste miejsce w tabeli, które daje awans do europejskich pucharów. Także dla tych, którzy są ciekawi, to możecie ten fragment odcinka spauzować, na spokojnie statystyki meczowe sami możecie zanalizować i na spokojnie możecie też tą tabelę La Liga na spokojnie zanalizować, jak to wygląda po tej kolejce. No i czas na w końcu ulubiony moment tego odcinka, ulubioną kategorię wszystkich kibiców Realu Madryt. M jak Mbappé! Kylian Mbappé wczoraj zagrał, powiedzmy, pierwszą połowę ok, miał asystę drugiego stopnia, był bardzo aktywny, bardzo inteligentnie grał w tej pierwszej połowie. I naprawdę, kiedy zeszedł z boiska w tej drugiej połowie, to przyznam wam się szczerze, że tak na serio chciałem mu dać mu tą ocenę 3+. Ale kiedy na spokojnie przypomniałem sobie, jak Kylian Mbappé w tej drugiej połowie grał fatalnie, koszmarnie, był po prostu nieobecny jak cały zespół. Nie dość, że Marc Bartra bardzo łatwo tą piłkę mu odebrał, że nie potrafił w tych trudnych warunkach piłki przyjąć, że miał problemy z ustawieniem się w tej drugiej połowie, to stwierdziłem jednak, że za ten występ Kyliana Mbappé dam mu trójkę, ponieważ no wczoraj na tą ocenę zasłużył. Nie wiem, czy Kylian wczoraj zagrał tak słabo, dlatego że tak miał zagrać, czy też dlatego, że może jednak po tym usunięciu zęba jeszcze Kylian tak dobrze się nie czuł, ale bądź co bądź, można powiedzieć tak. Trójka jest dlatego, że pierwsza połowa Kylian zagrał ok, a druga to już była fatalna ta połowa jego wykonaniu. Także ocena za występ Kyliana Mbappé po meczu z Betisem moja jest taka, że ma trójkę. No i na sam koniec tego odcinka wiecie, co nas teraz czeka. A czeka nas pierwszy mecz 1/8 finału Ligi Mistrzów z Atletico Madryt, które odbędzie się We wtorek 4 marca 2025 roku o godzinie 21:00 na Estadio Santiago Bernabeu. I wiecie, jakie ja mam zdanie na temat Atletico, że w Madrycie jest jeden klub i wiadomo, ale jeżeli mam być takim pesymistą w tym meczu, to powiem tak. Pesymistycznie mogę założyć tak, że ostatnie mecze z Atletico, nie patrząc na rozgrywki, zawsze kończą się tak, czy gramy na Bernabeu z nimi, czy gramy na Metropolitano, to zawsze kończą się wynikami remisowymi i zawsze to są mecze ciężkie, które naprawdę dużo siły i wysiłku kosztują naszych piłkarzy. I minus też jest taki, że nie potrafimy z nimi wygrać, ale jestem też optymistą. Dlaczego? Bo po pierwsze, Real Madryt to Liga Mistrzów, a Liga Mistrzów to Real Madryt. Po drugie, Liga Mistrzów to są nasze rozgrywki, to są nasze wieczory, w których pokazujemy swój wielki mental i swoje DNA. I po trzecie, z Atletico Madryt w Lidze Mistrzów zawsze wygrywamy, zawsze awansujemy do następnej rundy, czy też wygrywamy finały Ligi Mistrzów. Wystarczy sobie przypomnieć tak. Finał 2014 roku, piękna wygrana po dogrywce i dziesiąty Puchar Europy, w którym udało się zdobyć. Ćwierćfinał 2015 rok, awans do półfinału, piękne wyeliminowanie Atletico i piękna asysta naszej legendy Cristiano i jeszcze fajna, piękna bramka Chicharito, która sprawiła wam wielką radość. 2016 rok, finał, 11. Puchar Europy zdobyty po rzutach karnych. I 2017 rok, hat-trick Cristiano, piękna solowa akcja Benzemy, która zapisała się w historii naszego klubu i bramka Isco, która zamknęła ten mecz i po raz kolejny dała wam awans do wielkiego finału. Także z Atletico potrafimy grać w Lidze Mistrzów i potrafimy z nimi wygrywać. Jak będzie we wtorek, mam nadzieję, że to będzie piękny, wyjątkowy, piękny wtorkowy wieczór, który zapisze się w historii naszego klubu. A ten zapis będzie taki, że zagramy dobry mecz, pokonamy Atletico Madryt i otworzymy pierwsze drzwi w kierunku awansu do 1/4 finału Ligi Mistrzów.
Także dziękuję za oglądanie tego odcinka. W komentarzu możecie napisać, jakie macie wrażenia po wczorajszej przegranej z Realem Betis, jakie macie oczekiwania przed pierwszym meczem Ligi Mistrzów 1/8 finału z Atletico Madryt. I dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie o hat tricku mojego kanału. Sub, like, dzwoneczek i komentarz pod tym filmem. I także pamiętajcie, żeby obserwować mojego TikToka, bo tam też są bardzo dobre i ciekawe informacje na temat naszego kochanego Realu Madryt. A więc trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia tuż po pierwszym meczu z Atletico Madryt. Także głowy do góry i czekamy do wtorku. Uno, dos, tres, Hala Madrid i nada más. Cześć!